Tu już wszystko jest. Instrukcja jest tu. I zamknięte.
Idę do Dawida wypisać te papiery, dobra? Bo to...
Kaśka, To weź może też przy okazji od razu te faktury.
To jeszcze trzecia?
Pan wie, że jesteśmy w Budomierzu, przy przejściu granicznym. Dzisiaj pełnimy dyżur wolontariacki z gminy Narol. Ja akurat z koleżankami jestem tutaj od dwudziestej czwartej do szóstej rano. Na razie jest spokojnie. Staramy się pomagać osobom, które tutaj przyjeżdżają. Oferujemy ciepły posiłek, kawę, herbatę. Mamy fantastyczną kuchnię polową, w której palimy drewnem. Oferujemy gołąbki, pierogi, naleśniki, zupę. Tam panie oferują również kanapki, coś słodkiego, także staramy się pomagać jak możemy.
Teraz jak ktoś zobaczy, to dzwoni gdzieś.
Nikt mnie nie zobaczy. Sława Ukrainie!
To co, teraz to wszystko rozładowujemy jeszcze? Hmm? Jeszcze to wszystko rozładowujemy.
Так, Юра приїхав, Юра приїхав, де ти є, Таня? Та що тривогу оголошують? У нас тут все нормально, давай. Давай, зайчику, бо треба забрати ту собаку. Що, будемо їхати туди? Я не хочу, щоб Катя там світилася навіть. Ну. Так, так, а там застеліть пеленочкою, Кать. Там є я дала, Катюш, там десь біля них. Але треба буде, знаєш, що, Катюш, напевно, йому цей е, повідочок, щоб ви, знаєш, тримали його на повідочку.
Добре,
щоб як відкрилась машина, щоб він цей.
I kolejny pasażer.
Є ще, є ще один.
Три місяці, напевно.
Trzy miesiące?
Так.
O, malutki.
Отак.
Ej! Ej, co robisz ze srańcą?
A wy tak mówicie?
No, a co? Pieszczotliwie, kurwa.
Він з ошейника зліз.
Отак. Я не...
Відкрий клітку. Ну, так. О, о, о.
A gdzie moja torba ta brązowa?
Jesteśmy teraz w Żytomierzu, odbieramy kolejne zwierzęta z Ukrainy. Rano zastał nas nie tylko alarm bombowy, ale też wybuchy i wystrzały i wygląda na to, że szykujemy się do kolejnego etapu tej zabawy. Póki co czekamy, jeżeli spakujemy zwierzęta i uda nam się szczęśliwie wrócić, będziemy Was o tym informować.
Слава Україні! Поляки нам допомагають.
Pomagają. Nie boisz się wojny?
Nie. Czego się boję? Z takimi kumplami.
Teraz w początku się boję, a później już nie.
Tak.
Powiedz, że przeżyłeś te trzy wojny.
Nie mówię, nie chcę.
Nie chcesz mówić?
Nie, nie.
Nie chcesz zapeszać?
Nie. Niepotrzebne. Wszystko będzie dobrze.
Wszystko będzie dobrze, mamy nadzieję. To co, do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia następnym razem.
Trzymajcie się.
Tylko tak nie jeszcze długo, jak dzisiaj.
Dobra. Postaramy się.
Dwa dni nie pracowali, чекаємо.
А, а потім все нормально, правда?
А потім все нормально. А потім все нормально.
Вони вже бачать, що все добре.
Tak jedziemy, w prawo, tak jedziemy sobie w takich warunkach. Z tyłu są koty, psy. Jeden piesek z nami z przodu. G P S, nie mam internetu. Przed chwilą był alarm bombowy. Jesteśmy w okolicach e, Lwowa. Ale jak widać, życie toczy się normalnie. Nikt się tym nie przejmuje specjalnie. My także.
No ja bym
Potrzymajcie tego psa.
Jak widzicie, zwierząt do zabrania z Ukrainy jest bardzo dużo. Bardzo potrzebujemy większych samochodów i osób chętnych, które by pomogły te psy zabierać. One tutaj zginą, naprawdę. Ludzie sobie nie dają rady i bardzo proszą o pomoc.
Tym razem udało nam się zabrać z terenów Ukrainy i zawieźć do Polski osiem psów i trzy koty, plus ludzi, którzy z nami przyjechali ze swoimi zwierzętami. Potrzebujemy większych aut i ochotników, którzy odważnie będą wjeżdżać na teren Ukrainy i razem z nami przywozić zwierzęta do naszego azylu, a także do innych w Polsce i za granicą.
To on jest po prostu szalony.
Ja nie chcę dać, masz.
No cieszy się, że wyszedł.
Kto to wyszedł? Ten wariat. O, ten to jest po prostu...
Po prostu fatalna katastrofa.
Ten też.
A ja, ja jestem Ukrainka, przyjechała z Kijowa. Od dawna już jestem wolontariuszką w Kijowie i kiedy wróciła do Polski trzy lata temu, od razu, od razu pomyślała, że chcę przewozić psy z Ukrainy do Polski. I zaczęła współpracować z Iwa Interwencja i później z Ekostrażem, który mi bardzo pomaga. I teraz, kiedy jest u nas wojna doma, to chłopaki i dziewczyny nam bardzo dużo pomaga, naprawdę, bo sama ja nie dałabym rady to wszystko sprowadzić. My już przywiozli, nie wiem, około, ja nie wiem, trzysta może być zwierząt i, i może być więcej z różnymi funduszami. To jest po prostu super. I teraz my chcemy powiedzieć wszyscy razem: Ruski korabel, иди нахуй!
No, a gdzie oni tych ludzi, co umarli, co zabili? Ruscy ich zabili naprawdę?
Jeden nie żyje, z dwoma nie ma kontaktu.